Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon, idę dzisiaj w sklepie 15 listopada 2022 roku i co? Dzisiaj mamy Razor za 1200, Kurohomurę za 1500, Srebrny Płomień za 500, Battle Breaker za 200 i zestaw Battle Breakers za 1800. Jeśli mamy muzyczkę, Płomień za 1500, Huragan za 2000, Błyskawica za 800, Burzowy Błysk za 1200, Oko Burzy za 1200, Turbulencje za 500. Dalej mamy Zina za 1200 wraz tutaj z takim stylem, kurtka i takim plecaczkiem, Osika za 800, Poskacz sobie za 400, Bombastycznie za 500, Sopel Lodu za 500, Przykuc za 200. No i co? Dalej mamy pakiet zadań awansu Ayidy, tutaj zestaw giganci golfa, Naruto nadal w sklepie i FNC-owe itemki nadal w sklepie i Pan Miszu, Królowa Summer i Mecha Morty w końcu zniknęli ze sklepu. Także co, widzowie, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, ja się z wami żegnam, siemneczko.